A Polish film, which is actually quite good, and they thought someone made the poster which was amazingly good.
Specjalnie od twoich plakatów.
Tak dla studentów, żeby zobaczyli, co można, jak można, taki trochę inspiracji dla nich. No mówię, to problem zawsze jest językowy, że oni nie do końca pewnie wszystko zrozumieli, ale myślę, że jak coś zobaczyli, to i tak jest na plus, nie?
Jak rozpoczęła się twoja kariera związana z takim projektowaniem plakatów?
Wiesz co, to zaczęło się w zasadzie po chwilę po studiach. Ja zacząłem od tego, że skończyłem studia. Na studiach nigdy nie uczyłem się do projektowania plakatu, ale razem z moim kolegą otworzyliśmy małe studio sitodrukowe. No i robię to do dziś. Jakby to jestem jakoś 15 lat po studiach i cały czas zajmuję się projektowaniem plakatów.
I jak zazwyczaj czerpiesz inspirację do projektowania?
No, wiesz co, nie znoszę tego pytania akurat, bo to tak nie działa. To nie działa, że to nie ma inspiracji. Zawód projektanta nie polega na inspiracjach, tylko na tym, co trzeba zrobić. Jakby moją inspiracją jest to, co muszę w danym momencie zrobić, czy muszę zareklamować wydarzenie w operze, czy w teatrze, czy jakąś wystawę. Ja pracuję głównie dla instytucji kultury. Nie tylko, ale głównie, więc inspiracje są zależne od briefu.
Bo czytałem twój styl taki projektowania, nie wiem, czy pamiętam dobrze, to będzie to jest mocny przekaz wizualny i zręczne połączenie grafika i typografika i taki rękawi. I zdobyłeś dużo takich nagrody w takich wielu takich konkurencjach na świecie. I jak to uczuć, jak definiujesz twój styl projektowania?
Nie wiem. <laughs> Ciężko powiedzieć.
Sam nie chcę. <laughs>
Jakby ja nie lubię... To się po prostu dzieje. Ja nie wiem, czy mam jakiś określony styl, czy nie. Ciężko mi o tym mówić. Na pewno ten styl też się zmienia. Ja bardziej zawsze myślę, że go nie mam, bo tak jest troszeczkę wygodniej i zawsze mogę jakoś się dostosować, albo jak coś innego zaczyna mnie interesować, to mogę go zmienić. Nie chcę być jakoś niewolnikiem jednego rozwiązania i trzymać się go na zawsze, bo to jest zbyt ciekawa dziedzina, żeby tylko trzymać się jednego. Jakby to medium nie jest istotne, czy to będzie plakat, czy to będzie film, czy to będzie jakaś instalacja, to nie ma znaczenia. Medium w projektowaniu w tym momencie, w tym rozwoju całego przemysłu projektowego nie ma znaczenia. Internet jest tak samo mocnym przekazem jak druk, albo nawet większym przecież, więc medium jest bez znaczenia.
Jak myślisz, że publiczności akceptują twoje dzieła? W sensie, czy oni rozumieją dla ciebie, czy to jest problem?
W ogóle mnie to nie interesuje, czy oni to rozumieją, czy nie. Jakby Jeżeli zlecenia do mnie dalej przychodzą i jakby i stało się to sposobem na życie i na zarabianie pieniędzy, więc wydaje mi się, że jest w porządku, ale nigdy ich nie pytam, czy rozumieją, czy nie. Te plakaty nie do końca są czytelne, ale to też zależy od briefu, od tego, co mówiłem na początku, jakby jakie jest zadanie do zrobienia i od tego tak naprawdę zaczyna się cała zabawa, co trzeba zrobić. Czasami nawet mniej czytelny plakat może być lepszy do przykucia uwagi, bo gdzieś tam o to chodzi na koniec, żeby ktoś kliknął w nasz baner, ktoś pobrał naszą aplikację, ktoś poszedł do teatru, ktoś poszedł na koncert. Jest to czasami dużo ważniejsze to, czy dokładnie będzie mógł przeczytać cały plakat.
Bo chciałbym zapytać, czy by tutaj, pobyty tutaj w Pekinie będzie dołączył twoje jakieś elementy chińskiej kultury do twojej <laughs> przyszłej dzieła?
Mam nadzieję, czy jestem tak jak w ogóle w całej kulturze Azji, jestem zawsze pod ogromnym wrażeniem typografii, bo ja głównie zajmuję się typografią w plakacie i ona jest, ta chińska jest rewelacyjna, jakby to użycie mocnych liter, mocnych liter i mocnych kontrastów między nimi. Jest super, aczkolwiek no, nie nauczę się chińskiego zbyt, zbyt, zbyt szybko, bo nie jest to chyba zbyt łatwy temat do pojęcia, więc zobaczymy. Zobaczymy. No, na pewno to nie jest pierwszy, na pewno to jest to pierwsza, na pewno nie ostatnia wizyta w Chinach, ponieważ ze szkołą chcemy nawiązać bardziej stałą współpracę, no ale to najpierw muszą skończyć się te warsztaty, żebyśmy mogli rozmawiać o następnych.
Więc chciałbym zapytać, czy w przyszłości według Ciebie będzie jakaś współpraca kulturalna w takiej projektancie albo w innych dziedzinach między Polską i Chinami?
Na pewno wielu projektantów z Polski byłoby bardzo otwartych na to, żeby przyjeżdżać do Chin na warsztaty i coś tutaj zdziałać w pewnym sensie. Ale tak, jeżeli ambasada byłaby skłonna i szkoła, wiem, że na pewno jest tutaj skłonna na dużo wymian, myślę, że byłoby świetnie, tak.